Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia wspomnienie obowiązkowe Niepokalanego Serca Maryi. Wczoraj mieliśmy uroczystość Najświętszego Serca Jezusa. Oddaliśmy temu sercu swoje serca, powierzyliśmy temu sercu swój los, los naszych najbliższych. Jednak Pan Jezus pragnął, aby tuż po uroczystości ku czci Jego serca, która zawsze ma miejsce w piątek, w następnym dniu, czyli w sobotę, było wspomnienie Niepokalanego Serca Maryi, Jego Matki. Te oba serca są ze sobą ściśle związane i złączone, może jeszcze przed założeniem świata. Gdy Jezus począł się pod sercem Maryi, to serce to czuło bicie serca Jezusa, a serce Jezusa czuło bicie serca swej Matki. Te dwa serca są nierozerwalnie ze sobą zjednoczone. I Jezus pragnie, aby to serce niepokalane Jego Matki na końcu zatriumfowało nad złym duchem w czasach ostatecznych i odniosło ostateczne zwycięstwo. Pragnie, abyśmy oddawali cześć niepokalanemu sercu Maryi, Jego i naszej czułej Matki. Jak najlepiej oddać tą cześć sercu Jezusa? Właśnie przez serce Jego Matki. Jesteśmy słabi i nie potrafimy zdobyć się na tak wielką miłość godną serca Pana Jezusa, ale Maryja to potrafi. Ona jedna była tą, która miłowała Jezusa, Syna Bożego, Syna swojego ponad wszystko i godziła się z wolą Bożą aż po krzyż. Ona nam okazuje swoje serce i ona chce nas mieć w swoim sercu. To przez jej serce możemy kochać najdoskonalej serce Jezusa. Święty Maria Maksymilian Kolbe Uczy nas, jak mamy oddawać cześć Najświętszemu Sercu Jezusowemu, jak mamy je miłować. Posłuchajcie. Co to jest? Co to znaczy Przenajświętsze Serce Pana Jezusa? Wszyscy o tym dobrze wiemy, ale warto sobie jeszcze przypomnieć. Wszyscy wiemy, że serce odczuwa serce przez miłość i szybciej bije, kiedy jest pod wrażeniem jakiejś miłości. I dlatego serce jest symbolem miłości. Wprawdzie istota miłości jest we woli. Choćby żadnego uczucia nie było, to jednak serce jest symbolem tej miłości. Symbolem miłości jest również serce Pana Jezusa. W nim poznajemy miłość Pana Jezusa. Wszystko poznaje się ze skutków. I Pan Jezus powiedział, że dobre drzewo poznaje się po dobrych owocach, które rodzić będzie. Miłość serca Jezusowego poznajemy z różnych aktów miłości. Wszystko, co nas otacza, jest aktem miłości Najświętszego Serca. Wszystko, co jest na zewnątrz i wewnątrz nas, napełnione jest Bogiem, jest miłością. Najświętszy Sakrament jest owocem miłości Pana Jezusa. Całe życie Pana Jezusa i Jego działalność to wszystko jest miłością Przenajświętszego Serca. Dusza przyglądająca się tym wszystkim objawom miłości chciałaby odpłacić się miłością za miłość, ale z doświadczenia wiemy, jak wielce jesteśmy słabi. I tu objawia się miłość Boskiego Serca, które daje nam swą własną matkę, abyśmy jej własnym sercem mogli je pokochać. Już nie naszym nędznym sercem, ale jej niepokalanym sercem. Miłość niepokalanej jest najdoskonalszą miłością, jaką stworzenie może ukochać swego Boga. Tym więc sercem starajmy się kochać coraz bardziej serce Pana Jezusa i to niech będzie naszym największym bodźcem. Starać się nie tylko dużo dusz zyskać dla niej, ale jak najwięcej dusz i jak najściślej połączyć z najsłodszym sercem Pana Jezusa przez nią. Najpierw podbić tak swoje serce, a potem inne i to niech będzie największym naszym bodźcem. Tyle mówi Maksymilian Maria Kolbe. Módlmy się do Niepokalanego Serca Maryi wezwaniami.
Serce Maryi niepokalane, upodobanie Ojca Niebieskiego aż do granic miło ofiarowania Syna, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, pod którym poczęło się i dojrzewało życie Syna Bożego, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, opromienione miłością oblubieńczą Ducha Świętego, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, pełne najszlachetniejszych uczuć dla Boga, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, bijące rytmem życia Jezusowego, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, przerażone wielkością powołania Bożego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi niepokalane, miaro delikatności uczuć dla Boga i ludzi, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, najszczęśliwsze z serc matczynych w dobie narodzenia Syna, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, gestem ofiarowania Jezusa rozstrzygające rozterkę między własnym ja i Bożym Ty, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, niepocieszone po zgubieniu Syna w czasie pielgrzymki do Jeruzalem, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, dzielne w poszukiwaniu Jezusa aż do zupełnej radości znalezienia, módl się za nami. Serce niepokalane Maryi, pełne tęsknoty za Jezusem oddalonym na odległość swego apostolstwa, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, zaniepokojone tajemnicą Jezusowej godziny w Kanie Galilejskiej, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, głęboko zranione na drodze kalwaryjskiej Jezusa, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, krzyżu Jezusowej Golgoty, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, heroicznie przyjmujące śmierć Syna za zbawienie świata, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, dyskretne w radości zmartwychwstania Jezusowego, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, szczęśliwe w niebowstąpieniem Syna, które nie oznaczało żegnam, ale do widzenia, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, przeżywające zwiastowanie w zesłaniu Ducha Świętego, Módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, oddane całkowicie sprawie zbawienia ludzi, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, dla każdego z życzliwością otwarte, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, pełne szczególnej troskliwości dla biednych, chorych, opuszczonych i duchowo zagubionych, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, wierne w swej trosce od człowieka aż po sąd Boży, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, cierpliwe w oczekiwaniu na każdego człowieka przegranego, módl się za nami. Serce niepokalane Maryi, przebaczające zapomnienia, a nawet zniewagi od ludzi doznane, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, hojne w szafarstwie dóbr swego wstawiennictwa u Syna, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, gotowe do każdej pięknej posługi wobec człowieka, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, wzorze serca matczynego, kobiecego i człowieczego, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, znaku możliwości ludzkiego miłowania, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, symbolu wyniszczenia dla Boga i Jego dzieci, módl się za nami. Niepokalane serce Maryi, które pragnę uczynić swoim sercem, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.